Możesz zaliczyć najbardziej imponującą serię zwycięstw, a i tak nie da ci to tej pewności, że hej, odnalazłem sposób, już wiem, jak wygrywać.
Timeouts! Dallas leads by one. Mobley, Strus, a heave. Oh no! Oh no! Oh no!
Dość mocno przekonali się o tym Dallas Mavericks, jedna z tych najbardziej zero-jedynkowych, czarno-białych, skrajnych drużyn w lidze N B A. Bo w okolicach zakończenia trade deadline wraz z powrotem do zdrowia Kyriego Irvinga Mavsi zaliczyli serię siedmiu zwycięstw z rzędu. Po drodze pokonując choćby Knicksów, Philadelphia, Phoenix Suns i co najważniejsze pogrążyli Oklahoma City Thunder. I co? I nic. Po wszystkim przegrali pięć z sześciu spotkań. Dallas Mavericks. Jeśli nie kochasz ich, kiedy są najgorsi, to cholernie pewne, że nie zasługujesz na nich, kiedy są najlepsi. Czy jakoś tak. Cześć moi drodzy, z tej strony keepthebeat, to jest kanał o koszykówce i tradycyjnie na wstępie zachęcam do zostawienia kciuków w górę pod tym filmem oraz do subskrybowania kanału, jeśli też kochacie koszykówkę. Zacznijmy od chronologii. Luka Doncic zaliczył fenomenalny sezon, sezon godny M V P, ale to już jest coś, do czego nas przyzwyczaił. Po drobnych kontuzjach oraz perturbacjach Kyrie Irving wrócił do gry piątego lutego i od tamtej pory rozegrał wszystkie spotkania i od tamtej pory zaczęła się cała ta seria zwycięstw. Trzy spotkania później, bo już od dziesiątego lutego, czyli po zakończeniu trade deadline, do Dallas Mavericks dołącza dwóch wysokich gości: P J Washington, Charlotte Hornets oraz Daniel Gafford z Washington Wizards. Kilka dni później do składu dołącza debiutant Dereck Lively, który też pauzował kilka spotkań, a pod koniec lutego dwudziestego ósmego do składu wrócił jeszcze Dante Exum, który no może nie jest jakimś bardzo istotnym zawodnikiem, ale miał swoje momenty w tym sezonie. Luka Doncic cały czas gra, Tim Hardaway cały czas gra, Josh Green cały czas gra, Dwight Powell w zdecydowanej większości raczej nie gra, ale jakby to powiedzieć, już jego troszkę do składu nie biorę pod uwagę, bo tam mamy dość bogatą rotację podkoszowych na ten moment, więc tak zacząłem się zastanawiać, na czym polega w zasadzie cały ten problem. Dlaczego najpierw mamy siedem zwycięstw, a później mamy pięć porażek w sześciu spotkaniach, skoro skład w zasadzie już jest zdrowy i ze sobą gra. Mavericks w tym sezonie zajmują stale miejsce w pierwszej dziesiątce drużyn z najlepszym atakiem oraz w trzeciej dziesiątce drużyn z najgorszą obroną. Gdy spojrzymy sobie na cyferki powiązane z atakiem, to można by zwrócić uwagę na to, że Mavericks zdobywają punkty na praktycznie każde możliwe sposoby. Zajmują aż trzecie wysokie miejsce, jeśli chodzi o skuteczność punktów zdobytych spod samego kosza. Oprócz tego zajmują czwarte miejsce, jeśli chodzi o punkty zdobywane z załuku, bo aż trzydzieści osiem procent niemalże punktów Dallas Mavericks to są punkty zdobyte z rzutów trzypunktowych. Są w pierwszej dziesiątce, jeśli chodzi o punkty z kontry, co jest dość imponujące, bazując na tym, że grają raczej powolną koszykówkę. No i oczywiście ukłon w stronę Marcina Gortata, screen assists, Dallas są na trzecim miejscu, rozdają ponad dziesięć asyst po zasłonach.
Teoretycznie patrzymy na te cyfry i myślimy sobie, no dobra, wszystko działa w ataku, więc na czym polega główny problem? No to tak, Dallas Mavericks mają najgorszą obronę od przerwy na weekend gwiazd. Najgorszą, trzydziestą, gorszą nawet od Washington Wizards. Nie powinno to tak wyglądać i ostatnio natknąłem się na bardzo ciekawą stronę, która jakby wyłapuje te statystyki indywidualne, jeśli chodzi o obronę. Bazując na ogólnodostępnych statystykach, wylicza true shooting przeciwników w każdym z meczów N B A. I to, co zobaczyłem, no przeraziłem się tym, po prostu się tym przeraziłem. W meczu z Cleveland Cavaliers Tim Hardaway pozwolił na zdobycie punktów w ośmiu z dziesięciu przypadków. Luka Doncic w dziewięciu z dziewiętnastu, true shooting przeciwnika sześćdziesiąt trzy procent. Całkiem spoko. True shooting sześćdziesiąt trzy procent to są liczby, e, które mają M V P tego sezonu, potencjalnie M V P. Jeśli chodzi o mecz z Bostonem, przegranym różnicą aż dwudziestu ośmiu punktów, na to się niestety nie da patrzeć. E, Luka Doncic, gdy krył, to przeciwnik miał true shooting na poziomie osiemdziesiąt siedem. Kyrie Irving, P J Washington, Tim Hardaway junior blisko siedemdziesięciu. Dante Exum pozwolił przeciwnikom na trafienie pięciu z sześciu rzutów, gdy był podstawowym obrońcą. Ja wiem, że Boston to jest machina i naprawdę ciężko jest ich przykryć. Ciężko, kiedy grają tą swoją szeroką koszykówką opartą na tym, że wszyscy po bokach trafiają po czterdzieści procent z linii rzutów trzypunktowych. No ale jest to straszne. Ostatni mecz z Indianą Pacers, drugi przegrany mecz z Indianą Pacers w ciągu niecałych dwóch tygodni. Spójrzmy na te liczby. Luka Doncic osiemdziesiąt pięć procent, Kyrie Irving dziewięćdziesiąt siedem procent, Maxi Kleber osiemdziesiąt procent. Kiedy jesteś podstawowym obrońcą, nie możesz pozwalać przeciwnikom na takie liczby, bo inaczej, no, nawet twoje triple-double na czterdzieści pięć punktów może tutaj niewiele zdziałać. I ja wiem, że zacząłem ten materiał właśnie od tych negatywnych rzeczy, odnośnie tej obrony, bo tutaj mamy jednak ewidentny problem mówiący o tym, że naprawdę ciężko, ciężko jest schować, e, dwóch takich graczy jak Luka Doncic oraz Kyrie Irving, kiedy nie jesteś atakującym, tylko jesteś broniącym. To jest najgorsza obrona od weekendu gwiazd. I za chwilę wam będę, e, tutaj śpiewał, pisał wiersze o ataku, y, o wspólnej grze Luki oraz Kyriego, bo y, to jest coś pięknego. To jest coś pięknego. Na tym polega właśnie ta skrajność, y, jeśli chodzi o kochanie bądź nienawidzenie Dallas Mavericks, ale po prostu to naprawdę n-, cała ta gra w ataku nic ci nie da, jeśli pozwalasz przeciwnikowi na zdobywanie blisko stu czterdziestu punktów. I ja wiem, że łatwo jest tutaj wieszać psy właśnie na Luce oraz na Kyrie Irvingu, ale jeśli o tych dwóch gości, to akurat doskonale wiemy, że oni asami w obronie jakoś nigdy nie byli, ale wydaje mi się, że mimo wszystko, po pierwsze, generalny menedżer musi zadbać tutaj wciąż o troszkę lepiej zbudowany skład, bardziej defensywny koło tych dwóch graczy, bo naprawdę trzeba tych zawodników później schować w obronie. A Jason Kidd musi zdecydowanie bardziej przyłożyć się do tego, w jaki sposób bronić, bo gdy przypomnę sobie jeszcze, jak to wyglądało w zeszłym roku z Jalenem Brunsonem i w ogóle były tam takie momenty, że obrona Dallas Mavericks wyglądała naprawdę bardzo, bardzo solidnie, więc Co tutaj się wydarzyło, nie wiem, ale należy to zrobić, bo inaczej e, to jest drużyna z potencjałem na porażkę w pierwszej rundzie. Bo jak bez obrony chcemy to zrobić? No chyba że Luka uruchomi God Mode, w co jestem też w stanie uwierzyć. No i właśnie, pogadajmy o tym God Mode, dobra? Trochę pozytywów, bo Luka Doncic, Kyrie Irving to jest duet, y, o którym obawialiśmy się, że to nie wypali i końcówka poprzedniego roku jakby troszkę nam to podkreślała, potwierdzała, że nie, no to nie ma szans. Luka Doncic ostatnie dziesięć meczów bez Kyriego Irvinga grał jak ten Luka Doncic, o którym zawsze czytamy z rana, gdy mamy jakieś tam specjalne graficzki o wielkich meczach, bo zdobywał blisko czterdzieści dwa punkty, jedenaście asyst oraz dziewięć zbiórek na mecz. W sensie średnio, nie, że miał taki mecz, że średnio przez dziesięć meczów ostatnich bez Kyriego tak to właśnie wyglądało. Imponujące, ale bardziej imponujące mimo wszystko dla mnie jest to, kiedy Luka oraz Kyrie ze sobą jednocześnie na boisku koegzystują. I gdy weźmiemy sobie to koegzystowanie, to w trzynastu ostatnich meczów Luka Doncic zdobywa trzydzieści cztery punkty, dziesięć zbiórek, ponad dziesięć asyst, trafiając ponad pięćdziesiąt procent z gry, w tym trzydzieści dziewięć z załuku. Zalicza w ostatnich trzynastu meczach statystyki na poziomie triple-double i trzydzieści cztery punkty na mecz. Na bardzo wysokiej produktywności w ataku. Wow, po prostu wow, yy, jestem zachwycony tym. Nie dziwię się, że w ostatnim czasie bardzo, ale to bardzo podniosła się narracja o tym, że to Luka Doncic powinien być M V P tego sezonu. Tylko że to wszystko by nie działało, gdyby nie Kyrie, bo e, wiadomo, że o Kyrie można opowiedzieć dużo złych rzeczy, bazując na tym, jak to wyglądało w ciągu jego ostatnich latach gry, czy to dla Bostonu, czy to dla Brooklyn Nets, e, więcej pauzowania i więcej problemów pozaboiskowych niż samej gry. Kyrie Irving w tym sezonie dla Dallas Mavericks jest profesjonalistą, jest najlepszą wersją Kyriego Irvinga od, nie wiem, finałów dwa tysiące szesnastego roku. To jest coś takiego, osiem lat minęło, a Kyrie Irving nagle przypomniał sobie, że on ma talent i ma umiejętności na to, żeby wrzucać go do jednego worka z tymi naprawdę najlepszymi koszykarzami w całej lidze. Być może po pierwsze potrzebowaliśmy większego skupienia na boisku, jeśli chodzi o po prostu podejście Irvinga, a po drugie może po prostu Kyrie Irving zawsze był najlepszym supportem w lidze N B A. W dwa tysiące szesnastym w czasach gry z Cleveland Cavaliers był drugim najważniejszym zawodnikiem po LeBronie Jamesie, dlatego to tak świetnie działało. Być może teraz Kyrie Irving gra tak dobrze, bo jest drugim najważniejszym zawodnikiem po Luce Donciciu. W sensie, spójrzmy na te statystyki, dobra? Bo te statystyki mówią bardzo wiele o tym, co Irving robi ostatnio dla Dallas. Ostatnie trzynaście spotkań Irvinga to blisko dwadzieścia siedem punktów na mecz na skuteczności pięćdziesiąt trzy procent i uwaga, czterdzieści cztery procent z załuku przy siedmiu, przy ponad siedmiu próbach trzypunktowych na mecz.
To są liczby, z którymi nie można handlować. To są liczby pokazujące, że mamy do czynienia z jednym z najlepszych skorerów w całej lidze N B A. Do tego dokłada pięć zbiórek oraz cztery i pół asysty na mecz, dobre liczby. No ale dobra, liczby to jedno, a to w jaki sposób to działa, jak to wygląda na boisku, zobaczcie sami. To są dość ogólnie znane, zaawansowane statystyki, ale wydaje mi się, że warto je tutaj przytoczyć. Luka Doncic zajmuje pierwsze miejsce w lidze pod względem rozgrywanych akcji izolacyjnych. Ponad siedem takich prób na mecz, trafia na tym na efektywnej skuteczności blisko pięćdziesiąt cztery oraz pół procent. Przekłada się to na jeden przecinek czternaście punkta na posiadanie. To jest bardzo wysoka liczba i wyższy przelicznik tych punktów przy tak dużej liczbie izolacji na mecz zdobywa tylko Shai. Shai ma jeden przecinek siedemnaście, no a rozgrywa tych izolacji no półtora mniej na spotkanie. Oprócz tego Luka Doncic jest też drugi w lidze pod względem rozgrywanych pick and rolli. jedenaście i pół pick and rolli na spotkanie. Przekłada się to na jeden przecinek zero osiem punktu na posiadanie przy efektywnej skuteczności sześćdziesiąt dwa procent. I tutaj ponownie wracam do nazwiska Shai'a Gilgeousa Alexandra, bo Shai zdobywa tych punktów więcej, w sensie przelicznik jest wyższy, jeden przecinek dwanaście, ale gra tych pick and rolli ponad trzy mniej, bo no osiem pick and rolli na spotkanie. Zresztą to jest podobna liczba jak Tyrese Haliburton, ale on też ma tak samo jak Luka Doncic jeden przecinek zero osiem punktu na posiadanie. I te liczby naprawdę nie dziwią. Luka Doncic jest fenomenalny w grze izolacyjnej i Luka Doncic jest fenomenalny w grze pick and rollowej, bo kiedy Luka Doncic ma piłkę z załuku, to wiecie, że te jego stepbacki są naprawdę nie do, nie do powstrzymania. On oddaje te rzuty po stepbacku, obrońcy często się gubią, nie wiedzą, co mają ze sobą zrobić. Pomocnicy w obronie też za bardzo nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Czy będzie minięcie, czy będzie zmiana tempa, czy będzie właśnie odskok i rzut za te trzy punkty po stepbacku, czy będzie szukanie lobów do ścinających, czy będzie szukanie dziury w obronie, czy będzie może szukanie ścinającego po off-screenie Kyriego Irvinga. Nie wiesz tego, nie wiesz, dlatego to jest takie skuteczne, bo obrona nie wie, czego się spodziewać. Pick and roll, wiadomo, Luka Doncic zawsze był w tym w zasadzie najlepszy w lidze N B A, jak tak spojrzymy sobie, wiecie, testem oka sobie to zobaczymy. Ale teraz, gdy ma tak szeroki wybór podkoszowych, czy to jest Daniel Gafford, czy to jest P J Washington, czy to jest Maxi Kleber, czy to jest zdrowy, niegrający, nieważne, czy to jest Dwight Powell, gdzieś tam jeszcze mówię o tym czwartym zawodniku, bo on tam po prostu jest. Wyborów jest naprawdę mnóstwo, ale hej, to jest troszkę cheat code, kiedy Luka Doncic gra pick and rolla z Kyrie Irvingiem, bo jeśli masz ustawiony szeroki spacing, tam gdzieś po lewej, prawej stronie czają się Tim Hardaway, Josh Green i wiesz, że musisz kryć te narożniki, a tutaj dwóch obrońców musi się zastanowić, co zrobić po screenie Luki Doncicia z Kyrie Irvingiem, czy mają bardziej skupić się na podwojeniu Luki, czy może trzeba dobiec do Kyriego Irvinga, czy będzie zejście pod kosz, czy pick and pop, nie wiadomo. To jest naprawdę świetne zagranie i często nawet y, role się tutaj odwracają. Często to nawet Luka stawia zasłonę Kyriemu Irvingowi. Uważam, że to jest naprawdę bardzo fajny, bardzo cwany sposób na zdobywanie punktów i to po prostu działa. A działa to przede wszystkim dlatego, bo obrona wie, że Luka Doncic jest jednym z najskuteczniejszych zawodników w całej lidze N B A. Co prawda trzeba spojrzeć tutaj na te zaawansowane statystyki, jeśli chodzi o skuteczność konkretnych pól na boisku, ale no, skuteczność Luki Doncicia w tym sezonie za trzy punkty wynosi trzydzieści osiem procent.
trzydzieści osiem procent to jest bardzo dużo, patrząc na to, ile prób trzypunktowych oddaje na mecz. Wiadomo, że to wciąż nie jest poziom, nie wiem, Graysona Allena. Zobaczcie sobie, jak Grayson Allen z Phoenix Suns trafia. To jest coś naprawdę niesamowitego. Ale wciąż to jest bardzo dużo, bo zdecydowana większość tych trójek to nie są jakieś catch and shooty z czystych pozycji, tylko ciężko wypracowane pozycje, na przykład po step backu. A gdy dołożymy do tego to, że Luka Doncic jest również w pierwszej czwórce skuteczności, jeśli chodzi o zdobywanie punktów w restricted area, ma tutaj skuteczność na poziomie niemalże siedemdziesięciu sześciu procent, a w pomalowanym jest na trzecim miejscu, pięćdziesiąt sześć procent niżej tylko od Nikoli Jokicia oraz Iwiki Zubaca. To maluje nam się tutaj taki obraz zawodnika, którego lepiej nigdy nie zostawiać samego, gdy ma piłkę w ataku. Wiecie, statystyki to jedno, ale samo oglądanie Luki Doncicia, jego decyzyjności w akcji to jest czasami coś e, pięknego, albo przynajmniej otwierającego oczy. Bo to, co zrobił w meczu z Cleveland Cavaliers, czterdzieści pięć punktów, czternaście asyst, w tym asysty takie jak ta z pierwszej kwarty, kiedy to podał piłkę między Evanem Mobleyem oraz Maxem Strusiem.
Hit the backboard first. And we play on. Doncic lasers one into the corner to Irving, and that.
Podanie przyleciało centralnie koło ich twarzy. Nie, nie mam pojęcia, w jaki sposób oni tego nie byli w stanie przechwycić. A nie, czekajcie, wiem, czemu oni tego nie przechwycili, bo Luka Doncic idealnie wymierzył timing tego podania i po prostu oni się tego nie spodziewali. To jest taki trochę Nikola Jokic moment. Albo w końcówce pierwszej kwarty, kiedy to nabrał obrońcę na pompkę, zrobił step through i już miałem w tym momencie flashbacki z tych wszystkich wsadów od tablicy w tym sezonie. Anthony Edwards, Chet Holmgren, Donovan Mitchell, Victor Wembanyama. Czekajcie, Victor to zrobił, czy próbował to zrobić? No nieważne. W każdym razie Luka Doncic zrobił ten step through na wysokości linii rzutów za trzy punkty i e, naprawdę <laughs> myślałem, że on to rzuci sobie od tablicy, ale no dobra, to jest Luka Doncic, podał do Gafforda i ściął pod kosz i bardzo chciał tę piłkę z powrotem dostać. No nie, akurat się to nie udało, ale, ale widzisz tę akcję i wiesz, że to chyba był jego punkt rozumowania. A sama gra Luki z Kyrie Irvingiem w tym sezonie wygląda tak, jakby panowie w końcu sobie zaczęli coś wyjaśniać albo no po prostu nauczyli się, po prostu nauczyli się ze sobą grać. I to, co mi się podoba, to podział tych ról, bo Kyrie Irving lubi napędzać grę. To jest szybki zawodnik, który biegnie do kontrataku, który lubi sobie pokozłować, który lubi szybko minąć i zrobić robotę na obrońcy, na kostkach obrońcy. Podczas gdy Luka Doncic to jest jednak ten generał parkietu, to jest szachista, który gra bardzo wolną koszykówkę, wręcz narzuca swoje tempo wszystkim dziewięciu zawodnikom obecnym aktualnie na parkiecie. Rozkłada obronę cząsteczka po cząsteczce, podczas gdy Kyrie Irving szuka dziur w obronie, które na przykład nie zdążą się załatać, bo wszystko dzieje się tak szybko. I w jaki sposób to rozegrali? Mianowicie, jeśli już mamy akcję pozycyjną, Luka Doncic oraz Kyrie Irving ze sobą często grają, wymieniają te piłki, szukają czystych pozycji, ale też pozwalają sobie na grę taką, że Kyrie Irving jest na przykład uwalniany przez wysokiego i ścina sobie na wysokość rzutów półdystansowych, bądź ścina pod kosz, gdzie wiadomo, że te layupy Kyriego Irvinga to jest coś wręcz zabójczego dla obrońców. Te punkty z kontrataku też nie wzięły się znikąd, no bo Luka Doncic często y, czai się na te zbiórki w obronie, wiedząc, że reszta drużyny już ma to zadanie, że ma biec, ma po prostu szybko biec do przodu. Luka Doncic zbiera i podaje perfekcyjne podanie, zupełnie jak Nikola Jokic czy Kevin Love w swych najlepszych latach.
W ten sposób można zrobić naprawdę bardzo łatwo, szybko, proste punkty. I tak jak w poprzednim roku, czy tam dwa lata temu zrobiłem materiał o tym, że Luka Doncic to jest nowy Magic, no to w tym roku, grając z Kyrie Irvingiem, jakby rozumiejąc to, że Kyrie ma zupełnie inny styl gry, to, to już nie jest Luka Magic, tylko nie wiem, to jest Luka Jokic czasami. I to mi się akurat bardzo podoba, bo to jest widać jednak taka chęć rozwoju dla Doncicia jako rozgrywającego. Inna sprawa, że wciąż tutaj wszystko się rozchodzi o poszukiwanie błędów w obronie, jak na przykład w tej akcji, kiedy po wywróceniu Jarretta Allena obrońcy przez chwilę się tak zastanowili, mieli ten odruch, co teraz, czy dobiec, czy nie, a Luka Doncic to zauważył i w sekundzie podał alley-oopa do Gafforda. Albo w tej akcji przeciwko Brooklyn Nets, kiedy Luka Doncic zauważył, co się dzieje, podał piłkę do Josha Greena, jakby wiedząc, że tam już będzie ścinający Kyrie Irving. I wydaje mi się, że ta akcja to jest też taki kontrargument dla ludzi, którzy mówią, że Luka Doncic jest statpaderem, bo Doncic w tej akcji zrobił po prostu właściwą decyzję, a nie dostał za to żadnej asysty. No chyba że ktoś wlicza sobie, nie wiem, pass to assist i stwierdza, że to są ważne statystyki. No za bardzo nie są. W sensie nie jeśli y, mamy rozmowę na Twitterze, bądź chcemy wybierać zawodników do M V P. Nikt nie patrzy na statystyki pass to assist. Więc podsumowując, naprawdę ja tu mam love-hate relationship z Dallas Mavericks, bo zaliczyli siedem zwycięstw z rzędu, to była ich najdłuższa seria w tym roku. Pokonali po drodze naprawdę dobre drużyny, no bo tam San Antonio, Washington, ok, ale pokonali Knicksów, pokonali seventy-sixers, pokonali Phoenix Suns, co oczywiście zawsze jest bardzo istotne, bo wiecie, ten słynna rywalizacja Dallas-Phoenix, no i zniszczyli Oklahomę różnicą trzydziestu pięciu punktów. Ta gra w ataku płynie. To już nie jest wymiana piłki między Irvingiem i Donciciem, to już nie jest decyzja, kto tym razem zagra izolację, tylko tam jest ewidentnie jakiś plan w ataku i to naprawdę wygląda. Z takich rzeczy, które jeszcze, które mi się nie podobają w ataku, bo o tym też nie wspomniałem, ale też nie chciałem, żeby był zbyt negatywny wydźwięk w tym materiale. Luka oraz Kyrie, nie mam kompletnie żadnych zastrzeżeń, jeśli chodzi o ich grę w ataku, ale myślę, że reszta drużyny mogłaby się troszkę bardziej postarać. Zwróćcie uwagę na to, jak w ostatnim czasie trafia, albo w zasadzie nie trafia Maxi Kleber. trzydzieści procent za łuku jako smallballowa piątka. Tim Hardaway jest cieniem samego siebie. W ostatnich dziesięciu meczach trafia trójki na skuteczności dwudziestu dziewięciu procent. Przy sześciu próbach na mecz to nie powinno tak wyglądać i gdyby chociaż dokładał do tego troszkę więcej zaangażowania w obronie, ale on nawet w obronie nie jest w stanie sobie poradzić, więc ciężko się na to patrzy. No i ogólnie, podsumowując, średnie punktowe w ostatnich dziesięciu meczach. Luka Doncic trzydzieści pięć, Kyrie Irving dwadzieścia siedem, trzecim punktującym jest P J Washington, dwanaście i pół punkta, czwartym Daniel Gafford już poniżej dziesięciu. To robi naprawdę kolosalną różnicę, bo Irving i Doncic robią swoje, a reszta drużyny w zasadzie Albo nie trafia, albo jest za mało utalentowana ofensywnie. No i wiecie, może dałoby radę wygrywać te spotkania, gdyby ktoś tam jeszcze dołożył te kilkanaście punktów, albo gdyby P J Washington te dwanaście punktów zdobył przynajmniej na, nie wiem, trzydziestu ośmiu procentach z załuku, a nie trzydziestu jeden, jak tutaj na to patrzę. Możesz zdobyć aż sto dwadzieścia punktów w meczu z Indianą Pacers, ale przegrywasz z nimi, bo jesteś cienki w obronie. Przegrywasz z nimi różnicą siedemnastu punktów. Z Boston Celtics przegrana różnicą dwudziestu ośmiu punktów. I tak jak mówiłem wcześniej, Boston to machina, ale dwadzieścia osiem punktów? Naprawdę? To jest chyba ciut za dużo. Wcześniejsza porażka z Indianą Pacers, dwadzieścia dwa oczka różnicy, to są same blowouty i jedynie to spotkanie z Cleveland Cavaliers to jest coś, co no fani Dallas Mavericks mogą tutaj płakać, bo tutaj Max Strus ubrał się w ciuszki Prime Stephena Curry'ego, a ten rzut za trzy, ten w zasadzie, y, ta kometa z drugiego końca boiska to było coś niesamowitego. sto dwadzieścia jeden do stu dziewiętnastu, ale w sumie tak powiem wam z mojego takiego fanowskiego punktu, y, widzenia. Tutaj jeśli chodzi o Dallas Mavericks, to nie było mi ich tutaj jakoś tak specjalnie żal, bo Max Strus podarował nam naprawdę <laughs> niesamowity pakiet kibicowskich emocji, więc fajnie, że takie coś się wydarzyło. No ale nie fajnie, że Dallas przegrywają dwudziestoma punktami w ostatnim czasie, po takiej potężnej serii zwycięstw. Doncic Irving duo byłby zaliczany do jednego z najlepszych duetów w lidze N B A, gdyby tylko zaczęli troszkę więcej wygrywać, ale obrona totalnie wszystko psuje. Dallas Mavericks nic nie wygrają, jeśli będą grać w obronie dokładnie tak jak teraz. Jason Kidd, wyzywam ciebie do działania. Trzymam kciuki, bo nie chciałbym zobaczyć kolejnego straconego, e, zatraconego sezonu Luki Doncicia. Mam nadzieję, że materiał się wam spodobał. Dajcie znać, co wy myślicie o Dallas. E, no i co? Jeśli obejrzałeś film do aż końca, w sensie do teraz, do tego momentu, no, jesteś w porządku. Cześć!